Rosja atakuje ukraińskie elektrownie i linie przesyłowe niemal każdego dnia. Wiele obiektów jest regularnie niszczonych i ponownie odbudowywanych, by po chwili znów stać się celem Rosji.
Біля шостої
Około godziny szóstej spadły rakiety. Zaczęliśmy się chować, gdzie tylko się dało, bo bieganie do schronu przez otwarty teren, szczerze mówiąc, jest przerażające.
Dziś okazuje się, że problemem jest nie tylko Rosja, ale także korupcja na Ukrainie. To dlatego ujawniona kilka dni temu afera związana z ukraińskim sektorem energetycznym odbiła się tak szerokim echem. Służby antykorupcyjne ustaliły, że aby współpracować z państwowymi spółkami na Ukrainie, trzeba było płacić sięgające milionów dolarów łapówki.
Я насправді була дуже зла після обстрілів, тому що е, виходить, на який рік війни наші енергооб'єкти не захищені, і хотілося б, щоб, ну, влада країни більше цим займалась питанням.
Byłam naprawdę bardzo zła po ostrzałach infrastruktury energetycznej, bo okazało się, że ona od dawna nie jest chroniona i chciałam, żeby władze w większym stopniu zajęły się tą kwestią, a po tej aferze wiemy, dlaczego tak się nie dzieje.
І, ну, власне, ось до
Afera korupcyjna doprowadziła już między innymi do usunięcia z rządu dwójki zamieszanych w sprawę ministrów, ale problem ma też sam prezydent Zełenski. Na liście podejrzanych są jego byli i obecni bliscy współpracownicy.
W tej chwili jest to niezwykle trudne dla wszystkich na Ukrainie. Znoszenie przerw w dostawie prądu, rosyjskie ostrzały i straty. Absolutnie niedopuszczalne jest, aby pośród tego wszystkiego działy się jeszcze takie rzeczy w sektorze energetycznym.
Organizatorem całego korupcyjnego procederu miał być Timur Mendycz, w przeszłości blisko związany z Zełenskim. Uciekł z kraju na kilka godzin przed aresztowaniem. Najprawdopodobniej przekroczył granicę z Polską.
Одні страждають, а другі набивають кармани.
Niektórzy cierpią, a inni napychają sobie kieszenie. To jest korupcja, którą trzeba wykorzenić.
Корупція. І
Jeśli afery mogą wybuchać w lepszym lub gorszym momencie dla władz, to ten jest fatalny. Zbliżająca się zima, rosyjskie ataki, coraz większe problemy z prądem oraz ogrzewaniem na terenie całego kraju, a także negocjowane właśnie przez Ukrainę u zachodnich partnerów kolejne wsparcie finansowe.
Шкодить не тільки
To szkodzi nie tylko państwu, ale także międzynarodowemu statusowi i stosunkom Ukrainy z innymi krajami.
Nikt z sojuszników Ukrainy nie zamierza się wycofywać z wcześniejszych zobowiązań wsparcia, czy to finansowego, czy tym bardziej wojskowego. Ale pozycja negocjacyjna Kijowa i prezydenta Zełenskiego będzie teraz jeszcze słabsza.